Adwent powoli, powoli zmierza już do swojego ukoronowania, czyli do tych dni, które doprowadzą nas bezpośrednio do uroczystości Bożego Narodzenia. Przypominamy sobie wszyscy, że kiedy papież Leon XIV rozpoczynał swój pontyfikat, całkiem niedawno przecież temu, rozpoczął go słowami: pokój wam, pokój. I dzisiaj święty Paweł Apostoł przypomni nam, że to nie tylko wezwanie rytualne czy liturgiczne, że jest to też obietnica. Obietnica dostępna dla każdego wierzącego. Mówi nam bowiem apostoł tak: dla wszystkich przez Boga umiłowanych i powołanych świętych, łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. To jest orędzie Bożego Narodzenia. To dlatego otoczyliśmy je tyloma pięknymi tradycjami, tyloma pięknymi zwyczajami, aby móc otworzyć serca, przygotować nasze myśli, przygotować całą naszą egzystencję na dar pokoju i radości, które spływają z nowonarodzonego Syna Bożego.